I dzień dobry. <clears throat> Zagrajmy w Might and Magic 6. Jak się okazuje, popełniłem błąd, że tutaj przyszedłem. Co ciekawe i w sumie głupie z mojej strony. Bo jednak nie jestem gotowy na to. Nie, nie, kurde, <laughs> nie uciekajcie tędy właśnie. Chyba że wpadną w kulę ognistą, ale chyba niestety ona im nic nie zrobi. O! Jestem <clears throat> niemądry, bo to miejsce jest za trudne w tym momencie. Pewnie pytać się, dlaczego tam jest tylko dwóch gości. A pokażę wam generalnie, co się dalej dzieje. Chyba że coś mi się pomyliło, jednak może jednak jestem w stanie. Cholera, nie pamiętam już. <clears throat> Zrobimy test. Nie, nie, nie. <laughs> To się nie uda. To się w ten sposób nie uda. Jestem prawie pewien, że coś tutaj... Ło! O kurka. No i nie, to jest na przykład za dużo przeciwników.
Okay.
Okej. Pogodziłeś się ze swoją śmiercią. Okej. Nie, na razie stąd spadam. Nie tędy. A tędy, dobra, no, może być. I tak muszę stąd spadać w tym momencie, bo jestem nieżywy prawie. Okej. Nice, udało się. 4:30, a my cały czas jeszcze nie śpimy. Jeju. Jak się tam wejdzie do tamtego sporego pomieszczenia, to w pewnym momencie pojawia się naokoło mnóstwo szkieletów i nie jestem pewien, czy też nie czegoś innego. Więc na razie zrezygnuję jeszcze z tego miejsca. Jest już w sporej części odkryte, na całe szczęście na przyszłość. Dobra, idę do tawerny. I...
Closed.
Okej, wiadomo, że zamknięte. Mam nadzieję, że będę mógł statkiem popłynąć gdzieś.
Closed. Hello, come on in.
<laughs> No w sumie to tak. W sumie to racja, że Karby nie jest w stanie w tym momencie cokolwiek robić. W końcu jest nieprzytomny.
Chrup, chrup. Nice.
Hello, come on in. Enjoy your stay.
Wpytę, że to tylko, żeby oszczędzić 4...
Hello, come on in.
Trochę długo żeśmy tam pospali. Nie chciałem, no ale nie wiedziałem, że to tak. Myślałem, że automatycznie się skończy.
Welcome aboard!
Nice! O to mi chodziło właśnie, żeby popłynąć do Mist. <clears throat> I teraz tak, w ogóle to ja mam tutaj rzeczy, ale okej, popłyniemy z tym wszystkim. <clears throat> A i to też trzeba będzie sprzedać, bo nie używam. Less. Ach, cholera. Gościu wygląda całkiem porządnie, już teraz nie powiem, z tym całym zbroją.
Welcome aboard! Raise the plank and hoist the sail!
O, witam w Mist. O, i od razu są przeciwnicy, co śmieszne. No to są bardzo nędzni przeciwnicy, bo to są ci... Wyznawcy Ba po prostu. Którzy będą padali jak muchy. Aczkolwiek mamy strzelacza. Oraz nie mamy błogosławieństwa. Odwalcie się. Oprócz nich będziemy mieli tutaj do czynienia z innym przeciwnikiem, który sobie... O, już tam będą. Przypomniałem dzięki filmikowi, który oglądałem jakieś 3 godziny temu. Przypadkiem. Wow! <laughs> Trochę dużo tego. Okej, to są tylko wyznawcy Ba, który jest tym strzelaczem. Nie wiem. Nie wiem, gdzieś tam jest pewnie. To jest coś takiego cat purse, takie kobiety, które będą kradły, jeśli się nie mylę. Więc nie chcę, żeby tutaj dobiegły do mnie. Nie, jakie jeszcze ewentualnie inne sztuczki znają. No, ale jakieś pewnie mają swoje te udziwnienia. Nice, dobra. Jakby to było might... O, tu jest jakiś strzelacz. A dwóch. Na przykład ty. I na przykład ty. I na ty. Tutaj się zbliża banda z boku.
Nie chciałem tego zrobić. Bounty Hunter. Odważ się. Okej. I teraz coś chciałem powiedzieć chyba, ale nie wiem co. Nie wiem. O. Jeszcze trochę przeciwników za górą. Mam problem, żeby przejść. Widzę tam kogoś. E? A tam jest ktoś. To ciekawe. Nice, ładny unik. Okej. Może chciałem powiedzieć to, że na przykład to całe miejsce to jest bardzo... To taki archipelag w zasadzie. To cała wyspa jest dosyć nieduża, już prawie można nawet zauważyć mniej więcej wielkościowo. Jak jedna druga nowego Sorpiga, ale może albo jeszcze mniejsze. Przykro mi, ale musisz zginąć. Przy okazji zobaczę może co tam jest. Nie, nie widać za daleko. Ma tam jakiś przeciwników przypadkiem kątem oka? Nie ma. Aczkolwiek tu są jakieś teleporty, które prawdopodobnie teleportują na inne wyspy, a na razie nie wolę nie ryzykować. Wpierw sprawdzę całą wyspę. A na tej wyspie są nowe gildie na przykład. Przynajmniej, no tak mi się wydaje. <clears throat> Dobra. Co to jest? Jak już tu jestem. Z fontannami trzeba uważać. Tak to jest. A, okej. Plus 5 odporności na żywioły. Plus 10 intellect i personality. Oczywiście czasowo. Throne Room.
Halt! Who goes there?
A, jeden z lordów Enroth. Lord Albert Newton. Wielki czarodziej Enroth. Oczywiście, że chętnie.
His Grace Albert Newton, Marquis of Mist and High Sorcerer of Enroth.
Główny mag. I można dostać awans dzięki niemu na Wizard. Normalnie ona jest Sorcerer, a potem awansuje się na Wizard.
Nie wiem, czy w języku polskim jest różnica pomiędzy sorcerer a wizard. Sorcerer to jest na pewno czarodziej. A wizard też się teoretycznie tłumaczy to na czarodziej, tak mi się wydaje. Okej, czyli naszym zadaniem jest odnalezienie fontanny magii i napicie się z niej i powrócenie, aby był awans na czarodzieja. Znaczy na wizard. Na to drugie zadanie. Aha, trzeba znaleźć klepsydrę czasu, <clears throat> która jest zakopana. Zakopana. W jakimś starym forcie na południu stąd. Dobra, dwa zadania. Nie wiem, czy będę w stanie w ogóle w tym momencie je wykonać. Czy jeszcze jakieś potwory tu będą? Nie? W ogóle, dlaczego mieszkańcy wyspy pozwalają na taki syf naokoło? Okej, to jest kaplica intelektu. A gdzie są moje notatki? Tu są. Nie wiem, czy to się... Nie, to się nigdzie chyba nie zapisuje. Więc zrobię to bezczelnie i sobie zapiszę. Shrine of Intellect. To się nazywa Mist. Dobra. <clears throat> Wow. Dobra, czas na miasto w końcu. Chyba że jeszcze jakieś potwory będą, ale chyba nie. Tutaj to jest małe miasto, na szczęście w sumie. A co to jest? To jest jakby, że stajnia, to może Testing Center?
Back for another lesson?
Wow, ale olbrzymia różnica jest w doświadczeniu teraz u was, co się stało? Wow! Prawie 1000, ponad 1000, sorry nawet. Dziwne rzeczy.
May we be of service?
Okej, tu mamy świątynię, trochę tańszą niż Castle Iron Fist, czyli może by oznaczać, że to miejsce jest tak naprawdę prostsze.
Live long and prosper.
Czyli powinien tu tak naprawdę po nowym Sorpigal przyjść chyba, wychodzi na to.
Closed.
Mamy cen. Wow! Okej, nie, sorry, pytałem się, że coś źle nacisnąłem.
Have I got a job for you?
Ktoś ma robotę dla nas, spojrzymy. Charlesa de Sorpigal.
Okej. A, okej, trzeba zaatakować. Nie wiem, jak to się nazywa. Miejsce, gdzie jest jakiś zakon srebra, który zabija niepotrzebnie ludzi. A kogo to brzmi? O, dobra. Mamy przy okazji do dupy trochę tę
What can I get you?
nagrodę będzie za upolowanie dosyć potwora, który jeszcze ja nie prędko spotkam. Dobra. <clears throat> Sprzedaj to, bo nie używam. Wow, skąd się wzięło?
Nice.
Co masz ciekawego, kobieto? Chyba nic w zasadzie. Ja jeszcze mam drugą różdżkę do sprzedania. Zaraz to zrobię. Nie, tu nic interesującego nie ma. No nie wydaje mi się.
Thanks, come again.
Więc sprzedać to dziadostwo.
What can I get you?
A, tu też takim rzeczą nie.
Thanks, come again.
No, już mam parę tysięcy. Dobra, o. O, spadaj z znaku.
What can I get you?
Jej. Tylko jedna butelka.
Thanks, come again.
Bardzo słabo. Nie wiem, czemu to tak dziwnie kupowałem. To jest coś ciekawego.
What can I do for you?
Nigdy nie używam banku, nie wiem, po co to jest tak naprawdę. Może jak się umiera, to się traci część kasy? Chyba tak. Dobra, czas zaglądać do domów ludzi.
How are you?
Master Meditation. Meditation. Ale to chyba nie będzie mnie interesowało. Czy ty w ogóle umiesz medytować? A, umiem. Ewentualnie można by to ćwiczyć kiedyś.
Greetings and salutations.
Master of Water. To jest bardzo ciekawe. Magia wody. No i przy okazji zapisuję do gildii wody. Bardzo dobrze.
Thanks a lot.
Nice to see you.
Uuu, Master of Air. To też być może się przyda kiedyś. Czyli tutaj będą pewnie te wszystkie rodzaje elementarnej magii.
Thanks a lot.
Śmieszny gość, by the way.
Nice to see you.
Z błyskawicą w tle.
Nice to see you.
Uuu, Master of Fire. To zdecydowanie będzie przydatne.
Thanks a lot.
Czyli brakuje jeszcze ziemi. Będzie ziemia? Chyba nawet nie będzie, to śmieszne. Ziemia będzie kompletnie gdzie indziej.
Greetings.
A to co? A to gilia, zaraz tam wejdę. O, <laughs> to było głupie. Zatrucie z powodu wypicia z jakiejś... wiadomo czego w sumie. A.
Hello.
Nie. Czy jakiś facet?
Nice to see you.
Przyspiesza o 10% awans na poziom. Nie wiem, czy to się opłaca. O 3 zł. Na razie nie.
Would you like to buy something?
Uuu, Spear Shop. Sprzedaje pan bronię Q T E E E. Wow. Ale właśnie chciałem przy okazji awatara nauczyć Spear. Może też by mu się przydało. A, przecież co ja gadam, nie opłaca się w tym momencie, jak już wsadziłem mu punkty w Axe.
How you doing? How you doing?
How you doing? How you doing? O. Przy okazji masz to dziadostwo chłopcze. I to...
Come back soon.
A, i tobie też posprzedajemy.
Hello.
Nie.
Would you like to buy something?
Nie. I would like to sell something. 3d4 plus 4, atak plus 4. Wydaje mi się, że to jest lepsze. To spadać tym. I to też spadać tym. I całkiem nawet... O, jak przejrzyście, zrobiście.
Come again.
Come again.
Greetings.
Puk, puk. Ja tego gościa to ja chyba wezmę za sam wygląd. Wszystkie podróże o 2 dni szybciej. Hugger Brother. Tak w ogóle co za nazwa na człowieka, na ludzie. Biorę cię za wygląd.
Ciekawe, skąd wzięli tych ludzi.
Nice to see you.
Ciekawe, czy są programiści, którzy tworzyli... Nie, no to by się jeszcze takie dziwne jakieś... Spear. O. Jakaś gildia kolejna.
Thanks a lot.
Expert Spear. Trzeba zapisać.
Greetings.
Expert Staff. Czyli laski. Nic ciekawego.
Hi.
Karczma.
Come on in.
Nikogo nie ma oprócz właściciela. O jest, a mi się coś odbija. To niezbyt fajnie.
Hello.
Expert Leather. To jest interesujące. To się może przydać. Nie dla każdego. Dla Karoliny w sumie, tylko i wyłącznie właśnie.
How are you?
Repair. No dobra. To się chyba nie przyda akurat, ale dobra. Chałupa na górze. A nie, to gilia jest ciekawe.
Closed. Hello.
Uuu, kolejna jakaś dziewuszka. A, okej. Uuu, to kurde, ona jest dobra. Ona jest dobra nawet, bo... A zaraz, z kolei jest... A, dupa, nie jest taka dobra. Ale za darmo w ogóle. What the hell? To... For free? Znaczy, kurczę. Ona jest włamywaczką w ogóle. Nie wygląda, ładnie wygląda, ale... Dziwne to w sumie. Da się w ogóle wziąć jeszcze jako jedną?
How are you?
Na przykład? Nie, za dużo. Maksimum dwóch. Szkoda, ona daje plus 8 do Disarm Trap, to bardzo dużo.
What do you need? I'll teach you.
Jaki gościu. On uczy macy i bodybuilding. Bodybuilding. A weź sobie bodybuilding, czemu nie?
That will be useful.
A nie musi w zasadzie tego ćwiczyć, ale zawsze dodatkowy... Jeden dodatkowy... <laughs> Dobra, dużo to nie dało. Jeden dodatkowy punkt zdrowia. Coś tu jest ewentualnie? Nie. Zaraz, tu mieszkała ta dziewczyna.
Greetings.
A by the way, jak tam w ogóle wygląda z reputacją, powiedzmy? Ech. Nie wiem, o ile by ona mogła zmniejszyć tą reputację.
Nice to see you. How are you?
Imp Slapper. Okej, tu jest jeszcze jakiś dom, w którym nie byłem chyba.
How are you?
Tu. Join. Aha, czyli... A nie. O, w sumie nie najgorsza. Zwiększa percepcję o 5. I szczęście o 10 dla każdego. Nie najgorsze. Pomarańczowy napój, co on dawał? Intelekt. No to wypiję to ty. Dobra, czas odwiedzić jakieś gildie. To będzie gildia wody. Coś mi się tak wydaje.
Water, the magic of change.
Water, the magic of change. Homar! Dobra. Learning nie opłaca się. Wow. Tu są już naprawdę porządne czary. Iceboard. Co prawda nie pakuję specjalnie w wodę. O! Waterwalk, to mi się zdecydowanie przyda. Nie pakuję w magię wody jeszcze jakoś specjalnie, ale też będę w przyszłości chyba. Czy będzie od ognia i wody. Karolina. Zobaczmy, gdzie jest Waterwalk.
Okay.
Teraz będzie można sobie chodzić po wodzie. Gildia powietrza.
Air, the magic of flight.
The magic of light. Sparks. Tego nie mamy, ale nie wiem, czy kupię. Shield. Drogie, ale interesujące. Shield. Czyli shield chroni przed zwyczajnymi atakami. A, przy eksperckim. Dobre. Zastanawiam się, może kto kupię, ale jeszcze wpierw zajrzę do Gildii Ognia. Tu jest chyba. Może będzie Fireball.
Magic of destruction.
Destruction. Fireball. Ale ikonę to dowali trochę, nie powiem. Jakoś dziwno, wygląda jak piłka plażowa. Co? Kupę kasy, ale kurde, strasznie dobry czar. Ring of Fire. No, znośny. Flame Arrow. Haste. Wow. Dobre czary.
Fireball. Kupimy to Fireball i kupimy Shield. No, w sumie. No.
The magic of flight.
O, Lightning Bolt, tego nie założyłem. Shield. I już jestem spłukany. Fireball, Haste, Shield.
Yes.
Yes.
Okay.
Okej.
Okay.
Okej. Pokaż no teraz swoje ogniste. Haste. Wow. Wypasiona sprawa. Ona jest ekspertem, jeżeli chodzi o dziedzinę ognia, więc będzie na całą drużynę działał haste. Przyspiesza. Wszystko w zasadzie. Genialne. Oprócz tego przy okazji Fireball. A ty masz shield. No spoko. Dobra. Trzeba się rozejrzeć. Poza tym, co to jest? To jest latarnia morska, no nie, ale...
Hello.
What the hell? Join? Wow, ale jest droga. Nie, zbyt mnie to interesuje, chociaż... Nie, dobra. Zadanie dajesz. A, zarobiste zadanie proste. Żeby wybić właśnie te złodzieje... Te złodzieje? Te kobiety złodzieje, te takie, co były tam, tego typu przeciwnicy, trzeba będzie po prostu powybijać. Ponieważ są w okolicy. I aktywowała teleport, który mnie tam zabierze. Tu już byłem w tych domach. Tu byłem. Jeszcze co to jest w zasadzie? Aha, wiem, to jest to... Silverhelm Outpost. I tutaj też jest zadanie. Sprawdzę wpierw. Nie pamiętam, jaki to jest rodzaj przeciwników. Chyba właśnie jednak pamiętam sobie, właśnie przypomniałem. Tak, wiem, co to będzie.
I don't know about this. Where are we?
Zróbmy test. Dzień dobry. No, znośne. Guard, ale nie wiem, czy potem nie będzie jakiegoś większego twardziela. Guard to jest pierwszy poziom tego zioma. Potem jest coś i coś, nie pamiętam, ale dużo twardszy. Do zniesienia.
Na razie nie, ale być może.
Come on, let's get out of here.
Trochę nie pasuje to, jak na mój gust. O, i prawie cały odcinek już. Wpierw zrobię to z teleportami. <clears throat> A potem ewentualnie zastanowię się nad... I to jest smocza wieża. Czy ja to tłumaczyłem w ogóle? O tych smoczych wieżach? Nie pamiętam. Że w każdym mieście jest taka wieża, ona chroni przed atakami smoków. I chroni też przy okazji no w ogóle nad wszystkimi latającymi rzeczami, więc nie powinno się latać zbyt wysoko, bo będzie strzelała do nas. Z tego co pamiętam. Okej, także do usłyszenia w następnym odcinku. Użyję tego teleportu, który mnie gdzieś zabierze. Nie wiem gdzie w sumie. Zobaczymy.